Słowa weźmie ten, kogo mamy w tym momencie na linii. Panie i panowie, witam serdecznie.
Ach, cześć, witam bardzo serdecznie.
Ja pierdolę.
Czy wszyscy poznajecie, to jest Natan.
Ale to nie pierdol, nie pierdol, wypierdol cię w klatce, wiesz kto. Cześć, słucham. Jakie odpowiedziałem za jakie słowa, Arku?
Natan.
Ja już mówię z góry, że z dziwką nie rozmawiam, także ode mnie już nie usłyszy, usłyszycie ode mnie teraz ani słowa.
Bo coś powiedziałeś. Ale to ty nie rozmawiasz w lustrze, jakby przed, przed tobą nie ma lustra, żebyś z dziwką nie rozmawiał, Denisku.
Nie będę z kurwą rozmawiał, dziękuję.
A na początku miałbym też prośbę, pytanko, bo widzę, że tam jest jasno w tym studiu, jakoś Denis ma strasznie rozszerzone źrenice, zachowanie oczywiście agresywne, jest cały czerwony. Nie wiem, czy moglibyście przybliżenie zrobić na jego twarz, bo jestem ciekawy, czy tylko mi się tak wydaje, czy pozory mylą. Nie wiem, potem sobie zobaczę. E, otóż chcę powiedzieć...
Natomiast, natomiast rozumiem, że to jest pierwszy moment, kiedy rozmawiacie w życiu ze sobą. Nigdy się nie widzieliście, tak?
No to sobie rozmawiaj.
Hmm?
Tak, no bo to jest zwykły pet do szczania i e-konfident, a za to, że jest e-konfidentem, nawet teraz to prawie to, prawie to właśnie zaraz potwierdził. A dlaczego potwierdził, że jest konfidentem? Bo już chciał wyciągać jakieś rzeczy na Wielkiego W. Z całym szacunkiem, jakby ja Wielki W tylko słyszę, jakby kto to jest z mediów i nie wiem, jaka to jest postać, nie żeby atakować, tylko po prostu jakby słyszę, że Denis już chce coś na niego wyciągać. Także dla mnie jest po prostu zwykłym e-konfidentem, bo czy naprawdę jest konfidentem, to nie wiem, że wyciąga różne rzeczy na, w internecie na ludzi. I tak samo Denis. Najpierw mówił, że chce ze mną walkę, rozwali mnie, potem, że tej walki nie będzie, potem, że nie w tej federacji, bo pieniędzy mi za dużo dadzą. No to słuchaj, mam propozycję, nie musisz odpowiadać, ale zdecydujesz się porozmawiać z federacją. Moja propozycja jest taka, że wszystkie pieniądze, które mam dostać za walkę, wszystkie daję do puli.
On tam trenuje u was, nie? Czy nie?
Wszystkie pieniądze daję do puli i jeżeli ze mną wygrasz tą walkę, wszystkie pieniądze trafiają do ciebie. Ty też dajesz oczywiście pieniądze do puli i kto wygra walkę, bierze wszystko. A ja ci zgwałcę i dominuję w klatce. Ponieważ mówisz o tej mojej walce w jakimś wywiadzie, mówiłeś z Polakiem, że o, to paranoja, porażka, w ogóle co to za walka. A prawda jest taka, że ty spierdalałeś przed walką.
Na temat, na, jedno powiem sobie, na temat gwałtu to się nie wypowiadaj, bo y, niedługo może wyjść jakaś tam afera z tobą związana właśnie y, z małoletnimi, ale to zostawię y, na przyszłość, bo czekam na pewne info, także...
Tak? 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 Czekasz na info, tak samo jak z moim tatą policjantem, który nie jest policjantem.
Y, a ja... No, to dobrze.
Co mówiłeś, że na komisariacie się z niego śmieją, pomawiaczu i konfidencie w jednym.
To dobrze. Ja przynajmniej gustuję w dziewczynach po osiemnastym roku życia.
Tak? To jest teraz bardzo duże pomówienie, które zostanie zgłoszone.
I nie... I, i dobrze, i dobrze, i dobrze. I nie bujam się pod przedszkolami.
Które zostanie zgłoszone pod przedszkolami.
To dobrze, to dobrze.
Okej, Denis pomawiacz.
Ja ci nie pomawiam.
Dobrze, to słuchaj teraz.
Ja powiedziałem, że coś takiego może wyjść.
Sfelu, frajerze, konfidencie i pedale. Teraz nie posłuchaj uważnie. Za wszystkie słowa zostaniesz zweryfikowany. I nie przeze mnie tylko, ale przeze mnie również. I jak powiedziałem, moja tatuś ci powiedział, co masz zrobić, z całym szacunkiem, bo ja lubię twojego tatę. I też go nie, nie przezywam jak ty. Tatuś twój powiedział, że żeby nie dać mi zarobić, także nie dasz mi zarobić. Wszystkie pieniądze na następnej gali Clout idą do puli i jeżeli pokonasz mnie w walce, wszystkie pieniądze są dla ciebie. Wszystkie możesz zrobić z nimi co chcesz. Przećpać na afterach, jak to robisz zawsze, albo nie tylko, proszę bardzo. Konfidencie i prostytutko internetowa. A za te wszystkie słowa, które powiedziałeś, będziesz tak karany, I sprawę, chcę ci powiedzieć, jutro jako porządny obywatel idę wszystko zgłosić. Dziękuję za dowód w postaci nagrania. Wszystko zostaje zgłoszone i zobaczymy, czy dojdzie w ogóle do tej walki. Bo nie pozwolę, żeby świat kryminalny wychodził do normalnego życia, panie Denisku. I zobaczysz, nie znasz dnia ani godziny, kiedy zobaczysz Natana Marconia przed sobą, a wtedy nic nie zrobisz, będziesz się skuty kajdankami. Albo połamany.
Ale wiesz co, Denis, zauważyłem, że się uśmiechnąłeś, jak Natan za pierwszym razem powiedział, że wszystkie pieniądze do puli. Wtedy akurat kamera nie pokazywała zbliżenia na ciebie. Uśmiechnąłeś się, bo?
Bo lubię się uśmiechać.
No, wydaje mi się, że ten, ten uśmiech trochę
A lubisz się uśmiechać, jak ci
Bo
więcej
z tyłu ktoś
honor się
podpowiada.
wchodzi, tak?
kończy, jak się zaczynają cyferki, nie?
E, dla mnie, dla mnie
No i bardzo dobrze.
Może, może.
niesamowite, dla mnie niesamowite jest, Denis, to, jak e, jaki spokojny jesteś, bo zazwyczaj słysząc tego typu słowa, no to ty wybuchasz.
Dobrze, ale co ja teraz zrobię?
Nie, nie, nic, nic, po prostu, po prostu stwierdzam fakt, po prostu
Wyciągnę, wyciągnę tą dziwkę przez telefon?
Ja mogę przyjechać, to jest w Warszawie?
stwierdzam fakt.
On już mentalnie przyjął tą
A.
Tak.
To jest w Warszawie?
walkę za te pieniądze, nie?
Podajcie mi adres, ja przyjadę.
Chciałbyś, nie?
Przyjąłeś
Podajcie mi adres, S M S,
Chciałbyś takie pieniążki
już, ale w głowie już się
ja przyjadę, bo wiem, że to nie jest tam,
dostać, nie?
pogodziłeś z tą walką, że
gdzie ja.
Chłopie, twój, kon, twój kontrakt na piętnaście walk to jest moja jedna walka.
kurwa trochę pieniążków, a chuj w ten honor biorę, nie? Chuj biorę Natana, kurwa, za jego forsę, nie?
A wiesz, co jest co najlepsze, że twoje dziesięć piętnaście walk to jest jedna moja walka.
No kurwa, ale co masz tu pieniądz do
No to słuchaj, równowartość,
Ale nie mówię do ciebie,
tego, jak ja się śmieję, że kurwa wystarczyło dam ci parę złotówek i już jesteś chętny do walki.
żebym się uśmiechnął. O.
Już jesteś więcej, już byś to wziął, nie?
równowartość, równowartość mojej wypłaty
A ty za parę złotówek co byś zrobił, ty?
<laughs> Nic.
też dajesz w takim razie.
No jak nie?
Dalej się z ciebie kurwa nabijał.
Pseudogicie internetowy.
Natan, poczekaj sekundkę, bo ciebie prawie nie słychać, kiedy panowie się kłócą.
A, myślałem, że do mnie dzwoni, dobra.
Dobra, już się wbijam, wasza, wasza
Tak, więc
Nie, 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 nie.
sprawa.
Tutaj panowie się kłócą o to, Wielki Bull uważa, że Natan się, przepraszam, że Denis się zgodzi na tę walkę z tobą, jeżeli włożysz wszystkie pieniądze
teraz, teraz,
Ty mi kiedy oddasz te pięć?
do puli.
a, a Natan,
Ja powiedziałem, że się zgodzę?
Nie, mówię, że Wielki Bull mówi, że się
A.
Kiedy mi pięć dych oddasz swoich?
zgodzisz.
Co?
A zgodzisz się, jeżeli będzie wszystko w puli, czy nie?
Halo?
Poczekajcie chwilkę, proszę.
I wszystko do Denisa idzie.
Kiedy mi pięć dych oddasz? Kiedy mi pięć dych oddasz, co pożyczyłeś?
Które?
To nie pamiętasz już?
Wiesz co, poczekaj chwilkę, Wasyl, bo w ten sposób nic nie rozumiemy.
tak.
Zapytałem cię, Denis, czy w razie czego jesteś skłonny do takiej walki, gdzie wszystko jest na jedną kartę i bierze zwycięzca tylko?
Ja nie rozmawiam na temat tego cwela.
Oj, cfelem, ale to jesteś ty i sam to potwierdzasz, bo mówisz ciągle o chujach w dupę w więzieniu. Także coś masz z tym wspólnego może, panie Denisku.
No.
Ale na to też wyjdą dowody, co z kolegami potrafisz sobie robić i lubisz robić.
No.
Nie ma najmniejszego problemu, Denisie. I za wszystko, jak powiedziałem, odpowiesz nie tylko uszczerbkiem na zdrowiu, no ale przypadkowym, bo to oczywiście w walce będzie. Ja na ulicy, ulicach nie załatwiam spraw jak ty, bo jestem normalny. Tylko przed sądem, przed komisariatem, wszędzie ci to odpowie.
Dobrze, Natan, czy chcesz jeszcze coś powiedzieć, bo Denis nie jest zbyt rozmowny w twoim kierunku.
E, tak, popro poproszę adres, żebym mógł tam podjechać, jeżeli to jest w Warszawie. Okej? Ten, kto dzwoni, poproszę adres, idę to zweryfikować teraz twarzą w twarz, jeżeli Denis nie chce przez telefon rozmawiać.
<laughs> Dobrze.
No myślę, myślę, że akurat to jest y, prośba, na którą reżyserka może przystać. Natan, dziękujemy ci serdecznie, trzymaj się.
Tak. A z tyłu, a z tyłu będzie stał jego stary, kurwa, z psami.
Dziękuję i do zobaczenia w marcu, Denisku.
No, mocne słowa.
Marcin, widziałem, że bardzo się śmiałeś z tych ostatnich słów.
No nie, no gada, no niech se pogada, no.
Ale nie bierzesz za bardzo na serio słów Natana.
No nie, no gdzie no. Nie, gdzie? Gdzie on jest? Założę dziesięć lat, jak potrenuję coś.
Okej.
No.
Natomiast wiem, że